Prywiet, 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 Sawatysenta Bezieja, przygłosem was w Dragału, epizodu was Brosials. Tak więc, jak, jak, jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku zdobędziemy wszystkie chromaniny, zrobimy całą tą misję, bo ona jest bardzo ciekawa i warto się z nią zapoznać, no po prostu tak. Więc słuchajcie, yy, robimy szybko na speedzie, bo ja wszystko wiem. Musimy tak, po pierwsze, gdzie to jest? Yy, mieć co najmniej więcej niż sto punktów yy, zręczności i okradamy Parsi...
Będziemy...
Boże, nie, nie sprzedam ci żadnej rudy. E, słuchajcie, okradamy go z klucza. Deal. Teraz ja wszystko pozakładam z powrotem. E, tutaj pierścień dzika, to, to. I słuchajcie, e, mamy jeden, i mamy jeden klucz. Potrzebujemy jeszcze dwóch. S-, e, znaczy jeszcze kilkunastu, nie wiem. Dobra, słuchajcie, następny klucz znajduje się tam, na samej górze, więc musimy tam szybko lecieć. Najlepiej wejść, wejść tędy.
Miał swoje zdanie na ten temat.
Tutaj, na te skrzynki. Tutaj.
Mam swoje zdanie na
Git. I teraz nie spadamy tak jak ja. Chcę to robić na speedzie, a dlatego, że <laughs> chciałbym po prostu, żeby ten film trwał jak najkrócej, dlatego że... Znaczy, ta, to pier-, ta pierwsza część, dlatego że to jest takie trochę, wiecie...
Go tylko żal.
No, nie jest po prostu tam jakieś tak znacząco, bardzo, bar-, bardzo znaczące, tak więc słuchajcie, lecimy dalej.
Trudno mi w to uwierzyć. Kto opowiada takie rzeczy?
Chyba jakoś tak? Tutaj?
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Nie, nie tutaj. To czekaj, to jak tam się wchodziło?
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Yy,
Trudno być tego pewnym.
tam do góry trzeba lecieć?
Potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
O Jezu. Latać tylko trzeba w kółko. No to dobra, to idziemy tędy jednak. To wy-, wybaczcie za moją pomyłkę.
Czego tam szukałeś?
Gówno! Tutaj na serio wszystko muszą widzieć. Kto gdzie wchodzi, jak wchodzi, po co wchodzi. To jest po prostu żałosne. Już przed chwilą miałem pie-, pierwszą sesję nagraniową, dlatego ona nie wyszła totalnie, dlatego że tylko i wyłącznie... What the fuck, zniknąłem. Jest jakaś skrzyneczka, słuchajcie, otwórzmy sobie tą skrzyneczkę. Kasię skrzynecką sobie otwórzmy. Co daleko, trochę bliżej. E, zo-, szybko ją otworzę, zobaczę, może tam jest coś ciekawego.
To było oczywiste.
Mm, coś nie idzie. Poszło, dobra. O, strzały bełty. Strzały na selsę pójdą. Bo słuchajcie, Poza odcinkiem jeszcze, tu jest klucz do magazynu. Teraz słuchajcie, możemy się tepnąć do zamku. Poza odcinkiem jeszcze udało mi się, y, mam dziewięćset punktów trafiennych i trochę więcej punktów nauki, dlatego że ba-, y, nauczyłem się, to jest po pierwsze, dwudziestu pięciu punktów. Zrobiłem sobie z dwóch jagód jeszcze dwa, a czy dwudziestu pięciu jagód dwa te eliksiry. Udało mi się znaleźć kilka, jeszcze tam brakowało mi chyba pięciu, czy tam czterech. E, to, to, to mi wyszło wtedy. Mm. I jeszcze dawałem dużo na ofiarę u tego księdza, czy tego, wiecie, tego ziomka, co tam, e, w szacie, w szacie tam maga ognia sobie chodzi w Khorinis na rynku.
Taka jest Boża wola.
To jest tam u niego sobie byłem i tak dalej. Słuchajcie, tutaj te skrzynki, no, tam wiem, że to jest pełno takich jak różnych rzeczy. Ja jej nie będę otwierał na razie. Ja je wszystko potwieram sobie poza wizją, dlatego że to nie ma większego znaczenia oczywiście. A więc słuchajcie, zapisujemy i wchodzimy tutaj. Tak? I tutaj w tym miejscu jest... E, uuu, zobaczcie, zmniejszenie potwora. I kilka innych jakichś tam mikstur. I ja chcę to zmniejszenie potwora. Spoko. I nie wiem, co trzeba...
Łapy precz!
Okej, dobra, spoko. To, to nie będę tego otwierał na razie wtedy. Bo widzę, że tutaj wszyscy chcą mnie bić. A więc słuchajcie, weźmy jeszcze raz. E, wyteleportujmy się stąd, czy, czy coś tam. Weźmy to wszystko jeszcze raz, nie otwierajmy tej skrzynki. Bo oni tutaj wi-, oni tu mają oczy, nie wiem, tu mają rentgena w oczach, oni to wszystko widzą. Tak ta gra jest fajnie skonstruowana, że no jednak e, wszyscy cię widzą, to jak w, nie wiem, jakimś Belwederze, czy tam in-, u innego, w innym białym domu, jak chcesz sobie iść do łazienki, to tam jest pełno kamer w każdym kącie. No, tak więc zapiszmy sobie. I to tyle, słuchajcie, teraz lecimy na samą górę i musimy wejść na samą górę tam aż do wie-, tej wieży, bo Chroman jest na samej górze.
Jego czyny były sprawiedliwe. Trudno mi w to uwierzyć.
Mm, tylko teraz tak, y, musimy jeszcze jeden klucz zdobyć, a ten klucz znajduje się w, tutaj, w tym właśnie oto miejscu. Nie wiem, z tego co pamiętam kiedyś, y, zrobiłem...
Mam własne zdanie.
What the fuck? Ej, widzieliście to? <laughs> Dobra, to jeszcze raz, bo to na, na serio ten się miał być taki...
W końcu musi wygrać sprawiedliwość.
To miał być dosyć krótkie to wszystko, żebym zdążył te wszystkie chromaniny w jednym miejscu zrobić wszystko.
Właściwie może
Najwyżej to się jakoś potnie, dlatego że oczywiście to będzie wszystko pocięte. To jest priorytet mój. Słuchajcie, wchodzimy sobie tutaj, czekajcie, otworzymy te drzwi. Żeby tamten ziomek nas nie widział, więc szybko zapisujemy. Wchodzimy, bierzemy i uciekamy. Robimy tak. Hyc.
Zbierzemy wszystko. I słuchajcie, wychodzimy stąd. Okej, już biegł. Słuchajcie, teraz szybko się cofnijmy w to miejsce, żeby on tutaj przybiegł. Okej, wbiegł tam i pobiegł na sam dół. Słuchajcie, teraz szybko biegniemy tutaj, bo on też tego nie może widzieć. Bo jak on to zobaczy, zaraz się przysapie do nas. Słuchajcie, wchodzimy teraz tutaj. Radziłbym też zamknąć drzwi, tak na wszelki. Okej, słuchajcie, moi drodzy, zapomniałem o jeszcze jednym kluczu. Mm, znajduje się on dokładnie w tym miejscu. Fuck. Tutaj się znajduje. Słuchajcie, szybko się teleportujemy. Deal. I teraz i chodźmy do...
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
Okej, tam nas...
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Tam nas jak ziomek pogonił. Cho-, cho-, słuchajcie, chodźmy zobaczyć do... Co nam powie Lord Hag... E, tfu. Lord Garond.
Nie może dalej być.
O ile coś powie. Nie, nic nie powie. No, ma to w dupie. Czyli spoko. Dobra, słuchajcie, ogólnie to nie wiem, czy słyszycie, ale mówię trochę zniżonym głosem. Takim, Boże, zniżonym, takim cichszym. Dlaczego? Dlatego, że jest godzina ósma rano. Tak, jest godzina ósma rano. Ech, nie śpię od szóstej piętnaście.
Sam tak
Nie śpię od ósmej.
Zabieraj łapy!
Nie śpię od ósmej piętnaście, więc e, mogę też takie rzeczy trochę wygadywać, takie dziwne. Słuchajcie, bo dzisiaj jadę do babci, bo moja mama pojechała sobie na wakacje.
Hej, czego tam szukałeś?
Jezu, zamknijcie mordy. Nie to, że mnie nie, nie chcieli mnie wziąć albo mnie nie wzięli, tylko po prostu nie chciałem jechać, bo, bo mam swoje powody. No ale jednak jestem w domu jednak i postanowiłem trochę nagrać, a potem dopiero jadę do babci, tak. Więc no. Słuchajcie, tutaj za tymi drzwiami jeszcze będzie pewien em, sekret. Słuchajcie, widzicie? Jest to martwy Gomez. Musimy uważać, bo on ma strasznie ziomek dużo ma obrażeń, dużo obrażeń zadaje bynajmniej. I pojawi się jego duch. Duch Gomeza. Uuu. Co wy na to, żeby z nim pogadać? Oto nasze drogi znowu się, no to nasze drogi znowu się skrzyżowały, bohaterze. Któż by pomyślał? Dzięki za uratowanie mnie od tego gnijącego ciała. Eee, ciasonego i... A, jakiegoś tam więzienia dla mojej duszy. Gomez, jesteś martwy? Na pewno to chciałeś powiedzieć. Byłeś bliski prawdy, chociaż w pewnym sensie nadal żyję.
E, zasługujesz na potępienie, ty draniu. Nie, nie zasługujesz, tak czy zasługujesz? Masz rację, swoje, swojego czasu robiłem okrutne rzeczy. Okropne. To chyba najłagodniejsze słowo, jakie, mo jakie można je określić. Wystarczy wspomnieć tylko morderstwa niewinnych magów ognia. Możesz nie wątpić, yy, że za tą krew bogowie już zemścili się na mnie. I teraz mam yy, całą wieczność, by, by wszystko przemyśleć. Żałować za swoje uczynki. Zostałeś przeklęty? Tak, dopiero martwi zaczę, e, dopiero, ma, dopiero martwy zacząłem rozumieć, jaka jest cena władzy. Taką, jaką sprawował, tak? Taką bardzo agresywną, taką tyranię, bo nawet można by powiedzieć. I tak, i tak było. E, w moich rękach była moc, która pozazdrości, pozazdrościłby mi nie jeden władca. A dobra, teraz zdaję sobie sprawę, jak najbardziej wartościową rzeczą jest moja dusza. Dusza, którą teraz nie, nie zazna spokoju. Słuchajcie, nie będę o nim gadał, dlatego to jest związane z inną misją. Słuchajcie, ja chcę wejść na samą górę do tamtego Chromanina. Będę za chwilę może, bo za chwilę chciałem nagrać. O, patrzcie, mam Winosa. Dostałem minus. Dlaczego? Za to, że zabiłem Gomeza? Jak przecież on nie żył praktycznie. To było tylko zombie, nie? No tak, no słuchajcie, po prostu ja chciałem e, sobie szybko ogarnąć e, to wszystko. O, patrzcie, kolejny miecz jest. Zapomniałem właśnie o tym wspomnieć. To jest jeszcze miecz. Ogólnie chciałem szybko pokazać tutaj na tym odcinku Chromaniny miecz asasyna. Chciałem pokazać na tym odcinku Chromaniny i, i spokój mieć. A nie, nie latać i tak dalej, nie? Słuchajcie, tutaj o, stara maczeta, jakieś o, magiczna ruda. Słuchajcie, no. Idziemy do góry. No słuchajcie, no bynajmniej e, na pewno jakoś tam sobie e, pogadamy. Może rano zawsze, zawsze pamiętam, rano mam takie rzeczy, że, takie, jak, jak to, jakby to nazwać. Po pierwsze, strasznie plącze mi się język, to jest po pierwsze, tak po prostu jakby nie mogę się wysłowić do, do końca. Tak, tak, no dziw, dziwnie ogólnie, dziwnie, dziwna, e, dziw, dziwnie się strasznie czuję zawsze, jak tak rano z kimś gadam. Ale słuchajcie, to jak najbardziej nie jest problem. Tak, yy, ja tam jakoś... O, patrzcie, magiczna tablica jeszcze kolejna, chyba yy, zręczność czy coś takiego. Zobaczmy. Gdzież ona może być tutaj? O, kusznictwo dwa, zarąbiście. Bo też kusznictwo ostatnio chciałem sobie rozwinąć do rangi właśnie mistrza.
A jak na razie nie jest mi to potrzebne do szczęścia. Dopiero później będzie mi trochę potrzebne. Jak będę miał jakąś lepszą kuszę, bo tą kuszą świata nie zawojuję, tak? Słuchajcie, no na pewno to jest ta ostrze. No myślałem, że znowu stal, to by się bardzo cieszył. Słuchajcie, chromanin jest tutaj, stoi sobie, a czy stoi, leży. Stara księga. Słuchajcie, zróbmy sobie zapis i, i zobaczmy, co tam jest. Bo ja ogólnie już wiem, gdzie jest kolejny. Gdzie jest kolejna, więc ja tam nie będę nic gadał, tak? Chromanin dwa. Tak, Chromanin. Co? Czasem trzeba iść pod prąd, a bacząc na przeszkody. Słuchajcie, to jest jakaś...
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
A, okej, spoko. Słuchajcie, to widzimy się za chwilę już w miejscu, gdzie jest kolejny Chromanin. Okej, słuchajcie, zakałapućkałem się, nie w tą stronę patrzałem. Myślałem, że tutaj jest ten wodospad, ale nie, jednak wodospad jest tutaj. E, ojej, co jest? Gdzieś to? No nic, dobra, słuchajcie, wpływamy sobie tutaj i Chromanin powinien leżeć właśnie w tym miejscu. Gdzieś tutaj. Powinien być. Um, czyżby tutaj? Właśnie. E, tutaj był ten kryształ, a Chromanin leży. Gdzieś tutaj był. To trzeba trochę dokładniej poszukać. Aha, okej, słuchajcie. Ja jestem po wczytaniu. A, to spoko, sorry, zakałapućkałem się. Znowu. E, przypominam, że jest to kurde ósma rano. O, tutaj właśnie, mówiłem, że tutaj tego nie przeczytałem, tak? Musicie mi wybaczyć moje zakałapućkanie. Następne. Mądry rybak próbuje czasem szczęścia po drugiej stronie jeziora. No, to jest właśnie nawiązanie do wieży Xardasa, więc tam się widzimy już. Swoją drogą ładna wieża. Musimy tutaj pójść, muszę o tym pamiętać. Dlatego, że później w trzecim rozdziale będą tu jeszcze poszukiwacze i to już tak nie, nie będzie fajnie. Teraz tam są z-, trochę szkieletów, trochę tam chyba z trzy demony. No i trzeba ją wybić niedługo. Muszę pamiętać. Ogólnie druga sprawa jest... Yy, pewnie zapytacie się, kurde, Bezio, jest taki zakałapućkany, jest strasznie taki spiskany, to po co ten film w ogóle nagrywasz? Ogólnie dlatego, że nie będę miał czasu. Będę może miał czas na to, żeby go tam zmontować. Tak, o, tu jest kolejna księga. Czas, żeby go zmontować, a drugi raz... Yy, znaczy drugi raz. Yy, żeby go nag-, nagrać też mam czas. Potem będę miał czas, żeby go, na przykład jeden dzień, żeby go zmontować, a potem drugi dzień, żeby go wrzucić, tak więc e, no, no słuchajcie, no nie ma teraz zbytnio czasu, nie będzie mnie zbytnio w domu.
No niestety, tak są wakacje, teraz już na serio się zaczęło. Tak więc dobra. Chromani, tu możecie sobie przeczytać i jest podpowiedź. Każda ścieżka ma swój koniec, nieważne jak daleko. Jest to nawiązanie, czy jak zwał, tak zwał, nie, nie ten teleport chyba. Ej. Nie ten, nie ten teleport, nie? Tak, to jest ten teleport. Także teraz musimy iść do mm, starego teleportu. Tak. Tego starego teleportu, gdzie kiedyś był sobie jakiś tam, jakiś tam y, nowicjusz, który po prostu miał ten kamień ogniskujący. Ned? Nie, nie Nedbeck. Nedbeck to jest ten ziomek, jakoś tam, jakoś na ny, no mniejsza. E, więc no. Nie mam zbytnio czasu, film, trza, film sam się nie nagra, więc trzeba go nagrać i już nie gadać, która rano jest. Jeszcze po tym, pewnie po tym y, odcinku będę kręcił jeszcze jeden. O, ten ziomek pewnie miał nie żyć, tylko coś nie wyszło, skrypty nie, nie wytrzymały. Tak więc no, słuchajcie, no chyba co? E, to jest Chromanin kolejny i następny jest, no, zaraz się dowiecie, więc widzimy się już tam koło tego Chromanina, bo chcę, żeby ten odcinek był jak naj, jak, żeby, jak najszybciej, żeby to wszystko się e, skończyło, bo to są po prostu książki, to nie ma nic specjalnego w nich. No ale słuchajcie, jak już tu jesteśmy, no to może spróbujemy zabić tego trolla. Słuchajcie, no zabijmy go i deal. Serce trolla to się przyda na sprzedaż. I słuchajcie, ja już następnym ciężko planuję ruszyć do, kurde, do Doliny Cienia w końcu, dlatego że tam jest do, zarąbisty klimacik. No i ogólnie polecam to jak najbardziej, to jest zarąbista zabawa. Tam jest, no serio, <laughs> musicie mi wierzyć. Zobaczycie, być może, tak? Ja tam jeszcze się poduczę kilku rzeczy i słuchajcie, pójdziemy, no co tam innego mamy do roboty, nie? Znajdziesz mnie tam, gdzie wszystko się zaczęło. E, słuchajcie, ja to, ja to wszystko pamiętam, to jest strasznie łatwe, to było kiedyś po prostu e, nie ogarniałem, o co chodzi i po prostu szukałem pomocy w internecie, teraz ja to wszystko pamiętam. Bo sobie oczywiście wszystko zapisałem tutaj na kartce, mam w zeszycie, żeby po prostu nie zapomnieć, dlatego że no jednakowoż jest ta siódma rano, nie? A czy ósma, już w pół do. No, w pół do dziewiątej już. No, tak więc pewnie jeszcze zapytacie się mnie, dlaczego tę misję robię, skoro ona jest nudna. Znaczy, ona jest wręcz przeciwnie, ona jest bardzo świetna, ale dopiero pod koniec niestety. Bo tutaj też szukanie książek nie jest takie spektakularne, jak to, co się dzieje na końcu, więc słuchajcie, widzimy się już. No, słuchajcie, mogłem nie robić cięcia, Tak szczerze mówiąc, dopiero potem zdałem sobie sprawę, że mam tam przecież teleport, nie? No na serio, słuchajcie, ciekawa, ciekawe doświadczenie. Na serio nagrywać tak wcześnie rano, no słuchajcie, to jest zarąbista sprawa. Człowiek na serio tak, takie rzeczy to są takie, wiecie, no podświadomie powinien to wiedzieć, tak, na przykład jak mam na imię, tak, to mógłbym nawet zapomnieć. To jest bardzo ciekawe. Ja tam może nie jestem jakiś tam, jakiś tam, jak, jak to się nazywa? E, czekajcie, jak to teraz się nazywa? Takim psy... Tym, nie, nie psy, psychiatrą, tak? No może tak by to nazwać. Więc może ja tam nie jestem żadnym psychiatrą ani nic, ale no słuchajcie, to jest bardzo ciekawa rzecz. Jakby to się głębiej nad tym zastanowić, dlaczego akurat sen na to wpływa. Słuchajcie, przeczytajmy sobie tą książkę. Dlaczego no właśnie na to wpływa yy, ograniczony, mam ograniczoną ilość snu, teraz spałem na serio niewiele, pięć, pięć godzin chyba, albo nawet, nie, sześć godzin chyba spałem. E, no więc słuchajcie, no ciekawa rzecz. I, i przez te sześć godzin zapominam, może nie jest podstawową rzeczą, że mam teleport, tak, ale zapomniałem tego, tak to mi wiecie od razu, ale to zapomniałem. No po prostu, no nie wiem. Zarąbiste. Śmierć to dopiero początek. Tyn, tyn, tyn. Ej, na serio, ty. Ta, zostawmy ten sen, ale zobaczcie, ty. Na serio, ja tutaj, przypuśćmy, mam sobie e, jakieś kurde książki mi się pojawiają w domu i piszę coś tam, jakieś fajne rzeczy, a na ocenie piszę śmierć to dopiero początek. Ja bym wziął i się chyba powiesił. Czasem dobrze jest wrócić, by zdobyć, zdobyć się wątpliwości. E, to jest oczywiście nawiązanie do tego, żebyśmy wrócili tam, do krypty, więc słuchajcie, widzimy się już w krypcie i zobaczycie, co tam, co tam, co tam jest, bo ja strasznie się przestraszyłem. No tak więc słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Idziemy do tej krypty zobaczyć, co tam takiego strasznego Bezio zobaczył. Znaczy nie tyle co strasznego, ale no zlękłem się, no po prostu, no. Dziwne rzeczy. Słuchajcie, zmienię sobie szybko broń, bo sobie po prostu lazłem tutaj z Ulumulu, dlatego że z zamku wychodziłem i zapomniałem po prostu zmienić. O, słuchajcie, mam tu jakiś... O, eliksir ducha. Skąd? Czyżby był w Chromaninie? Jakiś przeterminowany. Słuchajcie, zjedzmy sobie może. E, najpierw. Ojejku, dobra. Słuchajcie, zapiszmy jeszcze raz na wszelki wypadek i wchodzimy zobaczyć, co tam ciekawego jest. No, chyć. Tan, tan, tan. To jest pan cienia. Nie wiem, jak on tam ma na imię. Ale strasznie się przestraszyłem wtedy. Kadar. Śmiertelnik. Kadar, pan cienia. Katar. O Jezu.
Śmiesz rzucać mi wyzwanie? Bądź przeklęty. Nie, to ty bądź przeklęty. Twoja podróż zakończy się tutaj. Szczerze mówiąc, nie wziąłem sobie tego zbytnio głęboko do serca. Przygotuj się na śmierć. Nie wiem jak, nie wiem jak wy, ale ja mam zarąbisty pomysł, jak go zarżnąć. To niech wyjdzie. Ojejku. Chciałem to pokazać w tym odcinku, jak z nim walczę, ale chyba no to się nie dopełni niestety. No słuchajcie, no po prostu widzimy się już po walce. Strasznie pocięty odcinek, ale no słuchajcie, widzimy się już po walce. No bo co, co my, co ja tu zdziałam? No nic, to będę walczył co najmniej dziesięć minut, a nie mam tyle czasu niestety. To widzimy się za chwilkę. Okej, słuchajcie, jesteśmy z powrotem, trochę mnie poharatał, ale deal. Brawo. trzy siedemset pięćdziesiąt expa. Trochę mnie poharatał, ale spokoj, dwa tysiące sztuk złota. Zarąbiście, brachu. Tak więc no. Prze- Muzyko, przestań grać. No słuchajcie. To tyle chyba było z tych chromaninów. Misja została zakończona. Tak, jest tutaj chromanin. E, Twoja tajemnica chromanina wyszła na jaw. Za wszystkim stał Kadar, jeden z panów cienia. Cóż, tym gorzej dla niego. No. E, Cięta riposta oczywiście dla e, naszego bezimiennego. I słuchajcie, no zarąbiście. Misja skończona, więc jak najbardziej możemy się już teleportować do zamku. I słuchajcie, ja już mogę z czystym sumieniem zakończyć ten odcinek, bo słuchajcie, nagrywam go długo, długo. Minęła chyba z godzina, odkąd zacząłem nagrywać. Tak więc no, y, ja po prostu no, z wami się pożegnam i co tu więcej mówić, słuchajcie, w następnym odcineczku widzimy się już najprawdopodobniej, jak będę wyspany, bynajmniej, bo chciałem nagrać odcinek już pod rząd, ale widzę, że no nie bardzo mi to idzie, tak więc no, jak, y, więc po prostu daruję to sobie i po prostu słuchajcie, widzimy się w następnym odcineczku już najprawdopodobniej będziemy wchodzić do Doliny Cienia w końcu, w końcu, bo się nie mogę doczekać normalnie.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Nie mów, że o tym nie wiedziałem. Taka jest całkowicie.
Dzięki wam za obejrzenie, jeszcze raz trzymajcie, trzymajcie się do następnego.
Sam by na to nie wpadł.
Ja mam nadzieję, że ten odcinek nie wyszedł aż tak źle, jak mi się wydawało, nie? <laughs> No, do następnego, cześć.
A tylko gadanie.